Dostałam od Was wiele wiadomości z tym filmikiem, w którym kobieta nakłada folię zamiast szablonu czy tipsa na paznokieć, utwardza tę folię razem z żelem, opiłowuje, maluje kolorem i potem daje jakieś zdobienie. Jak na to pierwszy raz popatrzyłam, to powiedziałam, ale potem mówię, ma to sens. Dlaczego? Bo folia jest też z plastiku, tak jak tipsy. Więc stwierdziłam potem, to wcale nie musi być takie głupie. Tylko pytanie, co jest lepsze, tipsy czy folia? Ha! Już wiem. Bo ma cebulę we krwi. Przecież taka folia to jest wszędzie, co nie kupisz, to jest jakaś kawałek jakiejś folii. No dobra, kogoś nie stać na tipsy, to se wytnie folię i se tak przedłuży. Muszę to sprawdzić, może to ma rację bytu, może nie. Więc zaczniemy od nałożenia bazy clear na płytkę paznokciową i ją utwardzimy. Po to, żeby to, co będzie już na tej płytce paznokciowej, miało dobrą przyczepność. Więc już sobie tutaj wstępnie przygotowałam paznokieć, wystarczy tylko odtłuścić i jedziemy z tą bazą. Tutaj w tle jeszcze troszeczkę widać takich brokacików na mojej płytce paznokciowej. To jest pozostałość bazy poprzedniej, więc tu już nie będę się dokopywać do paznokcia, bo nie ma takiej potrzeby, więc po prostu na to nałożę. No to utwardzamy. Paznokieć jest gotowy, więc odhaczam nałożenie bazy clear na płytkę paznokciową i utwardzenie jej. Następnie będzie nałożenie znowu bazy i przyłożenie do płytki bazą worka. O sorry, wcześniej jeszcze muszę sobie wyciąć. Wyciąć według rozmiaru mojego paznokcia folię. Teraz jest ten trudny moment, która będzie najmniej problematyczna. Myślę sobie, że ta, która jest taka wiotka, ta jest za sztywna. Ta też jest jakaś sztywna. Ta, kurczę, te są trochę sztywne. W tym przypadku im mniej sztywne, tym lepsze. O! Dwie dziurki zrobiłam. U, tam w filmiku nie ma żadnej zaciskarki pokazanej, boli mnie to, ale chcę robić według filmiku, więc już się tak powstrzymałam, żeby tu nigdzie nie położyć żadnej zaciskarki, ale mam palce! Żeby ta folia nie tylko została przyklejona tak sobie na tym palcu, ale żeby tam została mocno przyklejona, to trzeba tam nałożyć trochę bazy, żeby się właśnie folia zespoiła z paznokciem, a właściwie z bazą na paznokciu. Wycięcie folii. I teraz nałożenie znowu bazy i przyłożenie do płytki z bazą worka. Zrobione. I zaraz to utwardzę, tylko muszę najpierw podociskać. I tutaj widzę, że mi się boki tak czy siak odklejają. Potrzebowałabym jakiejś takiej pensety, żeby to tak, wiecie, przytrzymać i dopiero włożyć do lampy. Patrz na mój palec. No tak ładnie to! Kurde, penset pani! Przyjrzyjmy się, czy jej to tam wystawało z boku? No ta, wystawało z boku, ale ona miała bardziej miękką tę folię. Ale nie była tak miękka jak ta klapnięta. Chociaż spróbujmy, no. Dobra, Hania, jadymy z tym ko... Spadła mi. No ta pięknie przylgnęła, ale wisi. To nie ma to. Nie, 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 nie. To będzie całe pofalowane. Trochę brakuje mi bazy.
Pierwszy raz w życiu robię taką durną rzecz, nie? Normalnie se dożelowałam kawałek folii do paznokcia. No dobrze, sprawdźmy, jaki jest drugi krok. Ona tu już maluje znowu bazą. Czyli utwardziłam przed chwilą worek na paznokciu. Teraz muszę pomalować ten worek i paznokieć po całości bazą clear. Więc jeszcze raz baza i jadymy z tym koksem. Nie no, to będzie łopata, ja to muszę ścisnąć. Boże, jakie to jest głupie. Nie wiem, że to zrobiłam, ale to zrobiłam. Pomalowałam sobie worek razem z paznokciem po całości i paznokieć też. I to utwardzam. Utwardziło się. Na dowód zrobię coś takiego. Jest to płaski naleśnik. Ja nie chcę chodzić z takim płaskim naleśnikiem, ale no dobra, zobaczymy. Lecimy tak jak ta dziewczyna, już sobie tu pozwolę tę stronę obciąć nożyczkami, bo mi się nie chce, cążkami. A teraz lecimy tu, z obcinaniem tego, co wystaje. Próba numer dwa. Już jestem zdenerwowana. No teraz trzyma, nie? Nie do końca, bo tutaj bok się... Niech to się kurde tylko trzyma. Twardziło się. Tniemy. Dobra, żelujemy. Odhaczam. Była baza, było obcinanie i teraz jest żelowanie. Budowa żelowa na ala szkielecie. Gdzie jest mój żel? Tu jest mój ulubiony pędzelek. Tylko ktoś go używał i źle włożył. Ten worek jest tak niemożliwie nierówny. Utwardziłam żel, czas na jego opiłowanie, więc biorę się za zmywanie lepkiej warstwy i jedziemy z tym. Ale najpierw pokażę, co tutaj stworzyłam. Tu je, widzę zapowietrzenie, ta jaśniejsza część z tej strony. Tam też jakieś bąble. On długo na mych dłoniach nie zagości, ten paznokieć, ale skończmy to. Au! Piłowałam i się odkleił, nie? Tu się dość mocno trzyma. A idź pan w z takim czymś.